Witamy serdecznie. Naszym gościem jest Renata Knapik-Miazga, brązowa medalistka Igrzysk Olimpijskich w szpadzie.
Witam serdecznie.
Renia z dalekiej podróży?
Właściwie przyjechałam z Tarnowa, także dalej jesteśmy w Małopolsce, natomiast rzeczywiście niedawno wróciłam ze Stanów Zjednoczonych, gdzie realizuję się też w roli trenera.
No właśnie, opowiedz trochę o tych Stanach, bo to był projekt, o którym mówiłaś jeszcze w czasie Igrzysk Olimpijskich.
Tak naprawdę to wszystko zaczęło się jeszcze przed Igrzyskami Olimpijskimi. Ja zawodu uczę się już właściwie od 10 lat i pracowałam zarówno z dziećmi dorosłymi, jak i młodzieżą. Dostałam taką niesamowitą ofertę w bardzo niefortunnym czasie, ponieważ w trakcie kwalifikacji olimpijskich, zaraz po zwycięstwie w Mistrzostwach Świata, kiedy już byliśmy pewne, znaczy prawie pewne, że pojedziemy na Igrzyska i ten cel mojego startu indywidualnego i drużynowego jest bardzo realny. Także to była bardzo trudna decyzja, natomiast za porozumieniem z Polskim Związkiem Szermierczym pomyśleliśmy, że to będzie bardzo dobre dla mnie rozwojowo i w sportach olimpijskich często jesteśmy przyzwyczajeni do pracy, więc jakby to nie była dla mnie nowość, że muszę połączyć zarówno sport wyczynowy z codzienną pracą.
Wracasz do Stanów jeszcze?
Aktualnie czekam na przedłużenie kontraktu, także to jest najbardziej prawdopodobny scenariusz. Na pewno ta praca sprawia mi olbrzymią radość, satysfakcję i mam duże pole do rozwoju i osiąganie w dalszym ciągu realnego sukcesu, bo to na pewno to jest coś, co mnie motywuje, czyli sukcesu tym razem z moimi zawodnikami. Ja trochę jakby poza sceną, natomiast to jest coś, co bardzo lubię, sprawia mi satysfakcję. Natomiast jest to plan, powiedzmy, na kolejny sezon, bo pracuję w koledżu. Natomiast przede mną Mistrzostwa Polski i na tym na razie się skupiam.
Mistrzostwa Polski to znaczy, że zamierzasz dalej kontynuować karierę?
Szermierka jest od 26 lat już bardzo bliska mojemu sercu. Na pewno nie zakończyłam kariery i myślę, że to jest bardzo trudne, natomiast moja transformacja w trenera na tym etapie mojej kariery pomaga mi jednak na pogodzenie się z tym, że ten czas prawdopodobnie w najbliższych latach, przynajmniej latach, mam nadzieję, że nie miesiącach, nastanie. Także najpierw Mistrzostwa Polski. Myślę, że sport ogólnie jest bardzo, im dłużej się ruszamy, tym dłużej jesteśmy sprawni, więc w tym roku bardziej ten ruch pomagał mi utrzymać zdrowie, niż przygotowałem się do startów wyczynowych. Na Puchary Świata na pewno jest jeszcze za wcześnie. Będę brać udział w następnym zgrupowaniu i na pewno wystartuję w Mistrzostwach Polski.
Wróćmy do Paryża, bo to takie spełnienie marzeń sportowca, zdobycie medalu olimpijskiego. Ty czujesz, że ty już jesteś sportowcem spełnionym, no bo osiągnęłaś to, o co walczyłaś od wielu lat. Do Tokio jechałyście jako wielkie faworytki, a skończyło się łzami. Tutaj też były łzy, ale zupełnie inne.
Ja dużo pracy włożyłam, myślę, żeby się przygotować do Tokio zarówno mentalnie, jak i potem do Paryża. Były to zupełnie emocjonalnie inne dwa wydarzenia, inne doświadczenia. Natomiast ja zdałam sobie sprawę, że ja już na tym wcześniejszym etapie z wieloma medalami innych imprez głównych, ja się czułam spełnionym sportowcem. Czułam się, że mam wiedzę, kompetencje, reprezentuję odpowiednie postawy i realizuję ten sport na planszach całego świata. Robię to na 100% i niezależnie od wyniku wiedziałam, że daję z siebie wszystko i to na tym etapie mi po prostu wystarczało i wystarczało mi Mistrzostwo Europy, wystarczało mi Mistrzostwo Świata i potem okazało się, że medal olimpijski, który no, było kupiony olbrzymim, przede wszystkim długim czasem oczekiwania i tak naprawdę po Tokio mało realnym celem. Natomiast bardzo wdzięczna jestem dziewczynom Martynie Swatowskiej-Węglarczyk, Aleksandrze Jareckiej i Alicji Klasik i naszym trenerom, i naszym otoczeniom, które pozwoliło nam na zdobycie tego medalu w Tokio.
Wracasz? Wracasz w Paryżu. Wracasz jeszcze do tego, co się wydarzyło w Paryżu, no bo tam dramaturgia była nieprawdopodobna. A jak to w szermierce?
Tak, mecze były równe. Czy wracam? Ja jeszcze chyba nie widziałam tych meczy wszystkich na żywo. Ta ostatnia końcówka, 4 sekundy Aleksandry Jareckiej, to mi się zawsze gdzieś tam przewija w mediach społecznościowych. Natomiast wiem, że zrobiliśmy po prostu dobrą robotę, że przygotowałyśmy się w takich warunkach, jakie wtedy były najlepiej, jak potrafiłyśmy i trzymałyśmy nerwy na wodzy. No, szermierka jest tak specyficznym sportem, że my wszystkie mecze rozgrywamy tego samego dnia. Jest ich niewiele, bo 3. Natomiast szczególnie po przegranym meczu musimy skupić się na pozytywach, musimy zrealizować kolejny półtora godzinny mecz najlepiej jak potrafimy i nie rozliczać się z tych małych błędów, które popełniamy po drodze.
Igrzyska w Paryżu zachwyciły, kompaktowe, publika blisko sportowców, chyba czuć to było po tych latach pandemii jeszcze, gdzie rzeczywiście nawet trybuny były puste. Jest plan i taką myślą przewodnią trzeciego Europejskiego Kongresu Sportu i Turystyki są Igrzyska Olimpijskie w Polsce w 2040 roku. Realne po tym, co widziałaś wcześniej w Igrzyskach Olimpijskich? Czy ty włączyłabyś się w organizację takich igrzysk? No bo Potrzebni będą też tacy sportowcy, którzy no gdzieś przekonają to społeczeństwo przede wszystkim do tego, że warto w Polsce zorganizować igrzyska.
Nie wiem, ja do przekonywania chyba nie jestem takim jakby <laughs> najlepszą osobą do przekonywania, bo to jest takie trudno mieć kompetencje do przekonywania. Myślę, że to jakieś kompetencje interpersonalne. Natomiast to taki realny wpływ to na szkolenie dzieci i młodzieży, na szkolenie kadr, na zarządzanie sportem, bo też tym się gdzieś tam zajmowałam, więc to są realne rzeczy, w których mogłabym ewentualnie pomóc. Natomiast czy są realne? Dużo pracy. Jestem słuchaczką, słuchałam na YouTubie paneli, więc słyszałam, że troszkę chcemy z Francji brać udział, trochę z Holandii. Chcemy, no ja w sprawach budżetowych generalnie nie jestem w stanie określać tego tematu, natomiast może ta wizja igrzysk w 2040 roku pomoże nam rozwiązać pewne rzeczy, które gdzieś tam na etapie sportu powszechnego, jakieś takie niedociągnięcia sportu powszechnego, czy może problemy, które gdzieś tam w polskich związkach jeszcze gdzieś tam dają nam, jeszcze słyszymy cały czas, że są rzeczy, nie, są trudne sprawy, nie ma transparentności często, więc może to wszystko przy tym celu osiągania olbrzymich sukcesów sportowych, może to będzie nasz wspólny cel do zrealizowania tych Igrzysk Olimpijskich.
Dziękujemy bardzo. Naszym gościem była Renata Knapik-Miazga.
Dziękuję bardzo.